Witaj na kanale Gralaktyka, na którym prezentuję gry planszowe i karciane. Tym razem będzie to Botanik. Jest to gra dla dwóch graczy od dziesięciu lat i na trzydzieści minut. W pudełku mamy instrukcję, planszę główną, jest to taki rejestr z pięcioma kolumnami. Mamy też mechaznacznik, taką ładną metalową monetę, dwa kafelki źródeł, od których będziemy rozpoczynać rozgrywkę. Mamy też sześćdziesiąt pięć kafelków w pięciu kolorach: niebieski, żółty, zielony, czerwony i czarny. No i wśród nich są też w tych samych kolorach mecha botaniki. Przygotowanie do gry jest bardzo proste. Układamy w stosie nasze kafelki. Każdy gracz otrzymuje po jednym kafelku źródłowym, takim startowym. Na środku kładziemy taki rejestr nasz i wykładamy na środek właśnie po jednym kafelku na tym rejestrze, żeby było ich pięć. I jeszcze wybieramy gracza rozpoczynającego i przekazujemy mu ten znacznik. W swojej turze gracz rozpoczynający dobiera trzy kafelki ze stosu, a następnie odkrywa je tutaj i będą one dostępne dla obydwu graczy. Pierwszy gracz zawsze będzie dobierał w swojej rundzie dwa kafelki, które będzie chciał, a drugi gracz wybierze jeden. Później, na koniec rundy, przekażemy znacznik drugiemu graczowi i wtedy on będzie znowu losował trzy kafelki i będzie wybierał dwa z nich po kolei naprzemiennie z pierwszym graczem. No i właśnie pierwszy gracz zdecyduje się, żeby wziąć ten kafelek, następnie umieści go sobie tutaj, bo zabawa w grę Botanik polega właśnie na tym, że nie możemy od razu umieścić kafelka u siebie w źródle, tylko musimy najpierw go umieścić go na rejestrze i dopiero jak go uwo-, jak uwolnimy ten kafelek, dopiero będziemy mogli go sobie u siebie położyć. I teraz drugi gracz zdecyduje się, żeby zabrać ten czarny kafelek i dopasowujemy zawsze kafelek albo wzorem, rodzajem, albo kolorem. I on sobie go właśnie umieści tutaj. No i ten trzeci <clears throat> gracz musi wziąć, ale niestety nie pasuje ani kolorem, bo nie ma tutaj takiego, ani też wzorem. No to w tym momencie zdecyduje się go dać gdzieś na środek, na przykład tutaj. Bo zasada w grze Botanik jest taka, że układamy nasze kafelki najpierw na rejestrze i muszą one pasować albo kolorem, czyli tutaj bym mogła położyć u siebie jakiś żółty kafelek, a tutaj mój przeciwnik żółty kafelek, lub kafelek, który ma takie rozwidlenie w cztery strony w dowolnym kolorze. Czyli kafelek, którego kładziemy, musi pasować albo kolorem, albo wzorem. Teraz kolejną turę będzie rozpoczynał drugi gracz i on losuje trzy kafelki. Następnie wybiera jednego z kafelków I wybierze sobie ten żółty i umieści go sobie tutaj, bo pasuje jak najbardziej ten kształt kafelka do tego kafelka na środku. Teraz pierwszy gracz wybierze sobie kafelek i on wybierze sobie ten kwiatek i będzie chciał uwolnić sobie ten kafelek, bo uwalniamy nasze kafelki, umieszczając kafelek, który no nie pasuje do tych, które są obok niego. Czyli w ten sposób pierwszy gracz uwolnił kafelki, które się znajdowały po obydwu stronach. Ja zabieram ten kafelek do siebie i drugi gracz zabiera ten kafelek do siebie i będziemy musieli jakoś je umieścić. Pierwszy gracz umieścił sobie kafelek w ten sposób, a drugi gracz umieścił sobie kafelek w ten sposób. I drugi gracz zabiera jeszcze drugi kafelek, którego będzie chciał umieścić sobie, no i teraz właśnie mu nie pasuje za bardzo, <clears throat> gdziekolwiek go dać, a więc sobie da go tutaj. I teraz tura przechodzi znowu do pierwszego gracza, on losuje trzy kafelki, które będą dostępne. O, i tutaj się pojawił mecha botanik, a mecha, a mecha botanik działa w ten sposób, że ma swój kolor, tak jak każdy kafelek, czyli znowu mogę go dopasować tylko albo do mecha botanika, gdyby był tutaj na środku naszej kolumnie, albo do koloru. Ja sobie go jak najbardziej dopasuję tutaj i gdy uwolnię takiego mecha botanika, będę mogła go zamienić z dowolnym kafelkiem w środkowej kolumnie. Czyli będę mogła sobie wybrać dowolny kafelek ze środka, kładąc takiego mecha botanika na środek w zamian za kafelek, którego chcę zabrać. A więc jest to dosyć fajna opcja, jeśli chodzi o te kafelki mecha botaników. Teraz drugi gracz wybrał sobie ten czerwony kafelek i on go dopasuje kolorem tutaj na rejestrze. No i pierwszy gracz już nie ma wyboru, otrzymał tylko żółty kwiatek i on sobie go dopasuje tutaj do kwiatka. I teraz kolejna tura dla drugiego gracza. On wylosował kolejne trzy kafelki. Kolejne trzy kafelki są dostępne i decyduje się, żeby zabrać sobie ten niebieski kafelek i go da sobie tutaj dopasowując wzorem. Teraz pierwszy gracz zdecyduje się na kafelek zielony i ten zielony kafelek sobie da tutaj, też dopasuje wzorem. No i jeszcze drugi gracz zabiera ostatni kafelek, ponieważ on rozpoczynał tę turę i musi zabrać ten czerwony kafelek i sobie go dopasuje tutaj. W ten sposób mamy już dosyć zapełniony rejestr i będziemy mogli zabierać te kafelki z tego rejestru, uwalniając oczywiście te kafelki, kładąc po środku inny kafelek, który nie będzie pasował do tych, które są po boku, i będziemy mogli uzupełniać nasz system rur. Tutaj pierwszy gracz sobie weźmie ten kafelek i będzie chciał uwolnić tego mecha botanika, ponieważ dzięki temu mecha botanikowi będzie mógł sobie wybrać dowolny kafelek ze środka i on będzie chciał zabrać właśnie ten niebieski kafelek i w jego miejsce kładzie mecha botanika. I teraz ten kafelek sobie będę mogła dać do swojej maszyny Teraz drugi gracz i on sobie wybierze ten żółty kafelek, żeby go dopasować tutaj. No i zostaje ostatni kafelek dla pierwszego gracza i on będzie chciał go sobie umieścić. Damy go tutaj, bo w ten sposób no, nie uwolnimy tutaj tego kafelka, bo dalej pasuje kolorem, a więc nasz przeciwnik no, nie skorzysta na tym, że umieściliśmy ten kafelek w tym miejscu. Teraz mój przeciwnik weźmie sobie ten zielony i położy go tutaj i sobie uwolni ten żółty kafelek, żeby go sobie dać tutaj. Teraz ja sobie wybiorę ten czarny kafelek, dam go tutaj, dopasuję go kolorem do tego warzywa na środku. I ostatni kafelek zabiera mój przeciwnik. No i on tutaj nie będzie miał gdzie go dać, dlatego sobie uwolni jakiś inny kafelek. I on będzie chciał sobie uwolnić ten czerwony kafelek, czyli położy ten żółty żeton tutaj, uwalnia w ten sposób kafelek od pierwszego gracza i od siebie. I ten czerwony chce umieścić sobie gdzieś, może tutaj. O. A pierwszy gracz musi zabrać ten kafelek i też go gdzieś umieścić. I my sobie go umieścimy w ten sposób. Pamiętajmy, że musimy tak układać kafelki, żebyśmy nie zamknęli sobie naszego systemu rur, bo nie będziemy w stanie już dokładać kolejnych kafelków i gra się zakończy. A naszym celem jest ułożyć jak najwięcej tych samych kolorów koło siebie, żeby sąsiadowały właśnie kafelki w tym samym kolorze, a najlepiej, żeby jeszcze łączyły się właśnie naszym systemem rur, bo inaczej będziemy musieli na końcu gry te kafelki odrzucać, a każde trzy kafelki tego samego koloru to jeden punkt za każdy taki kafelek. Teraz mój przeciwnik uwolni mi tą roślinką moje warzywo, żeby sobie uwolnić ten kafelek. No niestety ten kafelek nie za bardzo mi pasuje, dlatego będę go chciała sobie ułożyć gdzieś, może w tym kierunku. Zobaczymy, czy mi się to uda do końca gry połączyć. Natomiast przede wszystkim musi sobie ten gracz ułożyć właśnie ten czerwony kafelek. I zrobi to w ten sposób. No i ja sobie tym kafelkiem bardzo chętnie uwolnię ten niebieski kafelek. I przy okazji też uwolnię mojemu przeciwnikowi kafelek. I ten niebieski kafelek sobie położę w ten sposób, żeby połączyć z poprzednio położonym niebieskim. A tutaj ten gracz, żeby sobie nie zniszczyć tutaj żółtych albo czerwonych, to spróbuję sobie zrobić w ten sposób ten kafelek. Tutaj teraz drugi gracz ma taką śmieszną sytuację, bo ma tutaj czarny kafelek z takim kształtem i nie ma za bardzo gdzie go położyć, ponieważ tutaj no nie ma takiego kształtu, żeby sobie zabrać ten kafelek. Tak samo nie ma takiego koloru, czyli czarnego. Tutaj jakby położył ten kafelek, to nie uwolni sobie tego czerwonego, bo to jest ten sam kształt. Tutaj jak da ten kafelek, to również nie uwolni, bo to jest ten sam kolor. A więc jedynym rozwiązaniem jest położyć po prostu na stosie centralnym ten kafelek. I tak też robimy, gdy nie jesteśmy w stanie nigdzie położyć kafelka. Koniec gry następuje wtedy, gdy ostatni kafelek zostanie położony na rejestrze i właśnie jesteśmy podczas ostatniej rundy. I tutaj jest kolejna drugiego gracza. On się zdecyduje, żeby wziąć Ten czarny kafelek, żeby uwolnić sobie jeszcze ten czerwony i dołożyć do swojego systemu rur. I dołożymy go tutaj. Natomiast pierwszy gracz da sobie ten żółty kafelek tutaj, licząc, że jeszcze uwolni może następny gracz tutaj właśnie sobie ten czarny, to on wtedy sobie umieści ten żółty, bo tutaj już u góry nic więcej nie mamy. I faktycznie drugi gracz postanawia, że umieści ten kafelek tutaj, a więc uwolni zarówno kafelek przeciwnikowi, jak i sobie. I teraz właśnie ten kafelek czarny sobie będzie chciał dołożyć tutaj, ponieważ każdy kwiatek w tej grze ma znaczenie, bo jeśli będzie połączony z naszym systemem rur, to wtedy otrzymamy dodatkowe punkty za kwiaty. No i tutaj pierwszy gracz szczęśliwie sobie połączy tutaj jeszcze żółte kafelki z tym zielonym i możemy przystąpić do liczenia punktów, bo zakończyliśmy właśnie rozgrywkę. Już nie ma więcej kafelków i ostatni kafelek został umieszczony na rejestrze. Najpierw każdy gracz sprawdza, czy będzie musiał usunąć jakiekolwiek kafelki, które nie łączą się z systemem rur. No tutaj sprawdziliśmy, że akurat ten gracz ma wszystkie kafelki ze sobą połączone, nie będzie musiał żadnych odrzucać. I jeśli chodzi o tego gracza, to wynika, że tak samo. Połącz-, udało mu się połączyć wszystkie kafelki ze sobą i nie musi żadnych odrzucać. Następnie liczymy jeden punkt za każdy kafelek, który tworzy grupę co najmniej trzech kafelków sąsiadujących ze sobą ściankami. Czyli tutaj otrzymuję trzy punkty, raz, dwa, trzy za te żółte. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć punktów za zielone kafelki. Tutaj mamy kolejne raz, dwa, trzy, cztery, pięć punktów za czarne kafelki i raz, dwa, trzy, trzy punkty za niebieskie kafelki. Ponieważ liczymy punkty dopiero jak pozbieramy trzy sąsiadujące ze sobą kafelki w tym samym kolorze. I tutaj ten gracz ponownie, no tutaj za te czarne nie otrzyma punktów, ponieważ ma tylko dwa kafelki czarne, natomiast tutaj za czerwone raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tak. osiem punktów otrzyma za czerwone kafelki, trzy punkty otrzyma za żółte kafelki i trzy punkty otrzyma za niebieskie kafelki. I teraz przystępujemy do liczenia punktów za kwiaty, bo tutaj mamy takie właśnie białe kwiatuszki, które również liczymy do punktacji. I za każdego takiego białego kwiatuszka otrzymujemy również jeden punkt, z tym, że punkty za kafelki kwiatów oraz takich warzyw, czy tam ziemniaków, bul, bulwy, to są takie, otrzymujemy tylko wtedy, gdy ten kafelek jest bezpośrednio połączony z kafelkiem w tym samym kolorze. I rzeczywiście tutaj mamy żółty kafelek połączony z żółtym kafelkiem i mają dostęp tutaj do tego rurociągu, do tego obiegu. I pozostałe kwiaty również. Tutaj mam kwiat, który jest połączony z czarną rurą, czyli również mogę go policzyć. I tak samo u mojego przeciwnika. Tutaj ma kwiatuszki, tutaj ma kwiatuszki i tutaj jest kwiatek czerwony połączony z czerwoną rurą, czyli również będę mogła policzyć tutaj te kwiaty. I po przeliczeniu wyszło, że drugi gracz ma dziesięć takich kwiatków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Czyli ma dziesięć takich kwiatków, więc otrzymuje dodatkowe dziesięć punktów. Razem ma dwadzieścia cztery punkty. Natomiast pierwszy gracz ma takich kwiatków dziewięć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Czyli dziewięć kwiatków, które łączą się z naszym systemem rur. Czyli na przykład nie otrzymałabym punktów, gdybym ten kwiatek miała połączony przykładowo tutaj, bo on byłby połączony z czerwonym kafelkiem, a więc nie otrzymałabym punktów wtedy za te kwiatki. Nie otrzymujemy wtedy. Tak samo, gdybym dała ten kwiatek na przykład tutaj, to też bym nie otrzymała punktów za te kwiaty, ponieważ ten kafelek byłby połączony z żółtym kafelkiem. A żeby otrzymać punkty za bulwy i za kwiaty, muszą one być połączone z kafelkiem w tym samym kolorze, czyli tutaj bym nie otrzymała punktów. I w ten sposób liczymy punkty w grze Botanik. Zwycięża gracz z największą liczbą punktów, czyli w tym przypadku pierwszy gracz zdobył w całości dwadzieścia sześć punktów. W przypadku remisu zwycięża gracz z maszyną, w skład której wchodzi więcej kafelków. Ale to w przypadku remisu. Czyli podsumujmy nasze zasady. Uwolniony kafelek musimy umieścić gdzieś w naszym systemie rur. Najlepiej w taki sposób, żeby był połączony wraz z innymi rurami i żeby sąsiadował i był połączony z kafelkiem w tym samym kolorze. Tutaj, gdy umieszczamy nasze kafelki, możemy je umieścić specjalnie albo na stosie centralnym, albo po swojej stronie, czyli strona gracza pierwszego i strona gracz, strona gracza drugiego. Dopasowujemy kafelki kolorem albo rodzajem. Oczywiście bulwy to jest inny rodzaj niż kwiaty. Tutaj dopasowałam kolorem oczywiście ten kafelek. Czyli tutaj na przykład miałam czerwony kafelek, to tutaj mogłabym go dać, bo dopasowałabym go kolorem. Albo tego typu kształt mogłabym położyć tutaj, bo dopasowałabym go kształtem. I gramy w ten sposób, żeby zdobyć jak największą liczbę punktów. I jeszcze oczywiście mamy naszych mecha botaników, których również dopasowujemy tylko kolorem lub ewentualnie kształtem, gdyby tutaj był inny mecha botanik. A tutaj gdzieś na pewno były. O, tutaj był na przykład inny mecha botanik, czyli albo bym dopasowała tego mecha botanika kolorem, albo kształtem, gdyby tutaj na przykład leżał inny mecha botanik. I gdy go uwolnię, mogę wybrać sobie dowolny kafelek ze środka, na przykład ten, a następnie w jego miejsce kładę mecha botanika i uwolniony kafelek, który wymieniłam za mecha botanika na środku, będę mogła ułożyć gdzieś w swoim systemie rur. Dziękuję za uwagę, a to była gra Botanik.